Magdalena Pecka, kłaniam się i zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Miejscowość Chłopy. Gdy skąpana w promieniach słonecznych ma wiele barw, dzisiaj ten obrazek bardziej smutny. Na północy strefa frontu atmosferycznego, tam pełne zachmurzenie, opady deszczu, ale także niewykluczone w Polsce północnej dzisiaj burze. Wiatr w porywach do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. My spoglądamy, jaka sytuacja będzie w drugiej części dnia w całym kraju. Strefa frontu będzie przemieszczać się w głąb kraju. Do, dotrze nad obszary Dolnego Śląska, ziemi łódzkiej, Mazowsza, Górnego Śląska. Nie powinno padać w ciągu dnia w Małopolsce, na Podkarpaciu i Lubelszczyźnie. Tutaj właśnie nawet szansa na niewielkie przejaśnienia w kraju na ogół. Zachmurzenie będzie duże i ta prędkość wiatru, która będzie obniżać temperaturę odczuwalną, a w trakcie burz również będą, będzie stwarzać niebezpieczne warunki. Temperatura dzisiaj niższa, do Polski napływa chłodne powietrze z północy pochodzenia arktycznego. Stąd dzisiaj maksymalnie na termometrach od piętnastu do dziewiętnastu stopni. Te najwyższe wskazania odnotujemy między innymi na Dolnym Śląsku czy na Mazowszu. To najchłodniejszy dzień tego tygodnia. Spoglądamy jeszcze, co będzie czekać nas w nocy, a przed nami chłodna noc. Front przemieści się nad obszary południowo-wschodnie, dotrze już tutaj właśnie nad Małopolskę, nad Podkarpacie i Lubelszczyznę, natomiast szybko będzie opuszczać obszar naszego kraju. Rozpogodzi się już na północnym zachodzie, ale proszę spojrzeć na mapę, wskazania nie będą wysokie na termometrach siedem dziewięć stopni maksymalnie i to najcieplej na Pomorzu Gdańskim, natomiast tutaj ciepło będzie odbierane przez silne porywy wiatru. W kolejnych dniach wędrówka frontów atmosferycznych, na razie utrzyma się temperatura na podobnym poziomie, jeśli chodzi o te wskazania dzienne. No teraz o pogodzie to wszystko. Do zobaczenia niebawem.